Kochani, przepraszam Was, ale przerwało mi nagranie. Po prostu nie podłączyłam ładowarki do laptopa. Kochani, dociągając kartę Tarota do karty emocji Zachwyt, wyciągnęłam kartę Rydwan. Kochani, to jest ruch, to jest też i przyspieszenie, ale to jest, wydaje mi się, duża zmiana w Was, jaka mm, będzie zachodzić w tym czasie. To jest, kochani, pamiętajcie, że to jest karma. To jest w tej karcie jest też inwencja twórcza. Tu wydaje mi się, że mimo, pomimo tutaj tych skrajnych emocji, tak jak powiedziałam na początku, jak to ryby potrafią sobie same stwarzać, prawda, tą, tą swoją przestrzeń z jednej skrajności w drugiej, to tutaj wydaje mi się, że jednak zbierzecie się w sobie i pójdziecie jednak w, w tym jednym kierunku, prawda? Tu zdecydowanie ten, ten rozwój wasz, rozwój osobisty, to, to będziecie tutaj, to, to będzie waszym punktem zwrotnym zupełnie w tym, w tym czasie. Powiedziałabym, że odżyjecie. Ten, ten triumf właśnie on tutaj pokazuje, tutaj ten sąd ostateczny, prawda? Rodzicie się na nowo. To jest tutaj też w tej karcie, gdzie wcześniej mówiłam właśnie na rozczarowaniu kochankowie, prawda, czyli być może będzie jakieś rozczarowanie partnerem, może jesteście w romansie, coś tam wam, prawda, może jesteście tutaj zazdrośni o, o swojego partnera, czy partner jest zazdrosny, prawda, to też tutaj pamiętajcie, dopasujcie sobie, odwracajcie sobie tutaj te, te sytuacje, albo też może i o realizowanie się tutaj na, na polu zawodowym, prawda, ta, ta, ta zazdrość tutaj, dokonywanie pewnych wyborów, ale wydaje mi się, że to, to tutaj zdecydowanie sprawy nabiorą przyspieszenia. Ten wasz zachwyt w tym, w tej karcie Rydwanu, on nie zostanie wam odebrany. Zdecydowanie tutaj znajdziecie w sobie siłę, prawda, tą inwencję twórczą. No i, i wydaje mi się, że to was doprowadzi wszystko do takiego nowego, nowego życia. Zupełnie inaczej będziecie patrzeć na pewne wasze zależności, które właśnie będą, pewne sprawy, które będą się wydarzały w tym czasie. Kochani, idziecie do przodu, odradzacie się, zdecydowanie nie tracicie na swojej wartości, wręcz zyskacie w tej Królowej Mieczy. Ona was tutaj wspiera. Szczęście, szczęście, opatrzność losu będzie was tutaj prowadzić, czuwać, wspierać, prawda? Czyli wydaje mi się, że i w miłości, w związkach, w partnerstwie, na polu zawodowym, kochani, bardzo korzystne warunki. Także tylko trzeba to wykorzystać i utrzymać w tej karcie rydwanu. Ale zobaczmy tą, tą rozpacz, prawda, jak, jak tutaj tarot się wypowie, aby nie rozsypywać się, nie, nie rozdrabniać, prawda, żeby po prostu, no, mm, <laughs> tutaj ta, odzyskać tą nadzieję i, i tą radość, prawda. Zobaczmy, jak tarot się tutaj wypowie. Kochani, zdecydowanie, umiarkowanie. Umiarkowanie, czyli to jest bal, to jest taki spokój, harmonia, balans, znalezienie złotego środka, dopasowanie się, e, wpasowanie się w tą rzeczywistość, w to, co już zdobyliście, to, co sobie wypracowaliście i na co zasługujecie, przede wszystkim na spokój, na harmonię, na poradzicie sobie. Jednym słowem, kochani, umiejętnie będziecie dobierać pewne składniki, aby nie popadać z jednej skrajności w drugą, czyli będziecie w energii umiarkowania. Pięknie, kochani, ale mm, przeczytam Wam jeszcze słowa mocy, które mogą być dla Was bardzo pomocne na czas kwietnia, czyli afirmacje wypowiadane przez Was, które będą Was wspierać. Zobaczmy, co dla zodiakalnej ryby. Piękne macie, kochani, czytanie. Także wykorzystajcie tą energię. Tutaj właśnie tarot podpowiada, jak sobie pomóc, jak ustawić się w korzystnej energii, czy to na polu zawodowym, czy w relacjach z partnerskich, prawda, tutaj w, w związkach, czy nawet no, w, w układach rodzinnych, prawda.
Zobaczmy te słowa mocy dla ryby. Jestem jednością z mocą, która mnie stworzyła. Jestem bezpieczna. Kochani, nie będę nic więcej dodawać. Po prostu to umiarkowanie Was tutaj będzie bardzo wspierało. Jestem jednością z mocą, która mnie stworzyła. Jestem bezpieczna. Królowa Mieczy też o tym mówi, czyli niepewność odchodzi. Stworzyć sobie w głowie przestrzeń bezpieczną. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne i trzeba sobie tutaj dopasować. Nie z każdym ono będzie rezonować, ale jeżeli czujesz, że to, co ci tarot podpowiada, możesz wykorzystać, prawda, tak przebrnąć przez te niekorzystne dla ciebie emocje, te, te sytuacje, zależności, to weź z tego czytania dla siebie jak najbardziej cząstkę, aby, aby właśnie przebrnąć przez energię kwietnia i wejść w kolejny miesiąc w tym umiarkowaniu, w tym znalezieniu tego złotego środka, w tej harmonii, w tym spokoju. Kochani, jeżeli podobało Wam się to czytanie, to bardzo Was proszę o łapki w górę, o komentarze, za które będę Wam bardzo, bardzo wdzięczna, jak i o subskrypcję. Jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz na moim kanale i jeszcze nie zasubskrybowałaś, nie zasubskrybowałeś mojego kanału, to bardzo Cię o to proszę. Także kochani, to tyle. Dziękuję Wam pięknie. Przepraszam, że tak w dwóch częściach, no ale niestety <laughs> czasami, czasami zdarzają się takie sytuacje. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Trzymajcie się cieplutko i do kolejnego usłyszenia.